Jestem przy moich pomidorkach i teraz patrzę, że tutaj rośnie trzeci. Widziałam tylko te dwa. A teraz nagle wyszedł trzeci. No tutaj podwójne, to niedługo będę przesadzać. Tutaj też podwójne. Tutaj się trochę ruszyło. Jeszcze jedynie tylko tu nic nie ma. Tu jest chociaż jeden. O, tu jeszcze jeden wychodzi. No i tutaj na razie nic nie ma. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj raczej nie liczę, że coś wyjdzie. Tu być może. Tu raczej też nie spodziewam się. No ale może jeszcze tutaj coś wyjdzie, to bym miała parę tych pomidorków. Trzymam tutaj miejsce, będę musiała znowu tutaj trawkę, widzę, wyrwać, bo nic tu nie sieje i mi się trawka rośnie. I tutaj też przy okazji, także niech szybciej te pomidorki rosną, to będę mieć przynajmniej miejsce zapełnione. A potem jeszcze tutaj wrzucę y, ogórki.